Hej wszystkim, nazywam się Jędrzej Loska i pokażę Wam dzisiaj kilka moich ulubionych technik.
Cześć, jestem Marcin, będę dzisiaj pomagał trenerowi Jędrkowi w pokazaniu technik.
Najpierw pokażemy Wam dojście do trójkąta rękoma zza pleców. Dobra, słuchajcie, to yy, pozycją naszą wyjściową będzie żółw, którego sobie najpierw rozpakujemy w taki podstawowy sposób. Wkładamy sobie rękę pomiędzy żebra i nogę partnera w bardzo klasyczny sposób. Dostawiamy kolano do kolana. Wchodzimy górnym hakiem i bardzo częsta reakcja partnera na ten ruch jest odkręcanie się bioder do maty, do ucieczki. Wracamy jeszcze raz. Teraz w momencie, w którym partner będzie się przekręcał, ręka, która jest pod pachą, będziemy ją wstrzeliwać troszkę głębiej. Czyli z tej pozycji, kiedy partner to robi, zamieniamy i wchodzimy. Teraz będziemy mogli złapać sobie taką klasyczną bułeczkę pod plecami partnera, ale ten chwyt musi być naprawdę głęboki i ciasny. I zamykając ten chwyt pod plecami partnera, głową nie idziemy do przodu, tylko nurkujemy pod pachę, pod bark partnera. Tu. Kiedy czujemy, że jesteśmy naprawdę dobrze osadzeni, przechodzimy sobie delikatnie do przodu, zaciskając ramiona.